Cześć siemanko, z tej strony mrcek. Yy, jesteśmy dzisiaj na takiej dziwnej mapce i na pewno duża ilość osób z was kojarzy u mnie takie serie jak na przykład e, Jumps Training, konkurs, turniej, gdzie musieliście przechodzić sobie mapkę i osoba, która zrobi po prostu najlepszy czas, no to e, wygrywa jakiegoś skina, kosę czy cokolwiek innego. Ale e, kiedyś powiedziałem w którymś taki właśnie z tych turniej, że kiedyś zrobimy turniej nie tylko na movement. I właśnie dzisiaj jest ten dzień, bo ostatnio właśnie tam oglądałem ten film i zobaczyłem komentarz pewnego gościa, który napisał, że tak powiedziałem i tak nie zrobiłem. Więc trzeba się wywiązać z obietnicy i dzisiaj jest ten dzień, gdzie robimy inny turniej, nie tylko movementowy. Na chwilę przerwę wam oglądanie, bo mam do zaprezentowania naprawdę super gierkę. Mowa tutaj oczywiście o Raid Shadow Legends. Raid to pierwsza gra, która oddaje prawdziwe wrażenie, jakbyś grał na konsoli na swoim telefonie. Możesz odkrywać pełno kombinacji bohaterów, pełno taktyk, walczyć z bossami, przychodzić lochy, czy na przykład walczyć z innymi kompaniami. Więc jak widzicie, jest tego pełno. Setki artefaktów, pięćset czempionów, yy, które na przykład każdy ma inne umiejętności. Yy, a to wszystko możecie znaleźć w linku w opisie. Ściągajcie gierkę i spróbujcie stworzyć swój wymarzony zespół. Mam do was pytanie, kojarzycie na przykład Navi? To jest taka organizacja sportowa, gdzie gra na przykład Simple. Raid Shadow Legends został właśnie ich nowym sponsorem, a najlepsze w tej całej współpracy jest to, że to ma totalnie sens. Wszyscy grając w C S A kochamy tą rywalizację, jak rozegrać rundę w najlepszy sposób, przechytrzyć naszego przeciwnika. To jest właśnie to, co kochamy w C S ie, ale czasami są takie dni, gdzie po prostu no nie ma nas w domu i nie możemy sobie pograć, a wtedy z nami jest tylko telefon. I tutaj właśnie przychodzi Raid Shadow Legends, gierka mobilna, gdzie możecie przechytrzyć swoim ustawieniem przeciwnika. Chodzi tutaj właśnie o znalezienie idealnego połączenia między bohaterami, żeby pokonać naszych przeciwników. Bohaterów jest ponad pięćset, więc naprawdę jest czego szukać. Ja właśnie w Rajdzie uwielbiam kombinować z ustawieniem bohaterów. Uwielbiam na przykład kompozycję K L-a snajperem i do tego na przykład Commander. K L zajmuje się obiciem większości przeciwników swoimi umiejętnościami, yy, ale posiada również leczenie sojuszników, co jest naprawdę bardzo mocne i potrzebne. Do tego snajper, który ma strasznie duży damage i również ma ten damage A O E, czyli bije wszystkich przeciwników. No i na koniec Commander to jest taki dla mnie support, bo lepszego jeszcze nie znalazłem, który wyleczy yy, zdrowie twojego sojusznika aż o czterdzieści procent. No i oczywiście jak w C S ie strasznie ekscytujące jest pokonywanie innych graczy na arenach P V P. Ważne jest to, że Raid w kwietniu obchodził drugie urodziny, co oznacza, że gra rozwija się naprawdę w niesamowitym tempie. W tym miesiącu wypuszczają nową partię epickich i legendarnych bohaterów oraz drugą wersję Doom Tower. Oznacza to na przykład nowe nagrody, nowy sprzęt do wygrania, ale również dwa nowe bossy, a dokładnie niebiańskiego gryfa i wiecznego smoka. No ja już się nie mogę doczekać, kiedy się z nimi zmierzę na jakiejś arence. Jeśli chcecie mieć dobry start w rajdzie, wejdźcie w link w opisie albo zeskanujcie mój kod Q R, który jest teraz na ekranie. Dostaniecie darmowego epickiego czempiona Jotuna, który jest naprawdę niesamowity w Doom Tower, więc polecam. Poza tym sto tysięcy srebra, pięćdziesiąt gemów i trzy Ancient Shardy, z których dostaniecie niesamowitych bohaterów. A to wszystko znajdziecie w tej skrzynce w prawym górnym rogu w grze, a na odebranie macie trzydzieści dni, więc śpieszcie się. No i pamiętajcie widzowie, znajdź-, znajdźcie mnie w grze, zapraszajcie do klanu i Będziemy najlepsi. A teraz lecimy do odcinka. A więc jak to każdy turniej będzie musiał mieć coś oczywiście do wygrania, a w dzisiejszym turnieju do wygrania będzie taka oto kosa. Jest to Ursus Knife Boreal Forest, wartość aktualna dziewięćdziesiąt trzy euro, więc nie wiem ile to złotych teraz może napiszę na ekranie, jak mi się będzie chciało. A więc co, koska fajna, jedyne co będziecie musieli zrobić, to wejść na tą mapkę, jest to C S G O hub kropka com, linka macie oczywiście w opisie e, i będziecie musieli grać na trybie Prefire, o tutaj, tu później klikacie start. E, A cały ten tryb polega na tym, zaraz wam to zresztą wszystko pokażę, jakby też rzucę swój testowy run dzisiaj, bo to oczywiście tak jak zwykle na runach będzie tutaj polegać, ale najpierw zasady. Oczywiście jak w każdym tego typu turnieju będziecie musieli nagrywać demko, czyli rekord, nazwa demka i tak demko będziecie musieli wrzucić na e, po prostu gdzieś tam jako nawet załącznik, po prostu muszę mieć demko od was. Druga zasada, no to oczywiście nie używacie żadnych cheatów, żadnych, ani cheatów, ani komend ułatwiających typu, e, żebyście mieli, zdawali sprawę, na przykład tej komendy nie używacie, bo ta komenda po prostu włącza na przykład wam no recoila i jest po prostu łatwiej. Więc tego nie używacie. E, o, oczywiście te, te komendy będzie widać na demku, więc po prostu ich nie używajcie, bo od, od razu będziecie mieli dyskwalifikację. I trzecia zasada, tak jak oczywiście zawsze musicie nagrywać wasz run e, jakimś programem typu O B S albo czymś innym. Myślę, że każdy da radę nagrać, jak nie, no to niestety trudno, ale muszę mieć to nagrane. Tu jeszcze zapomniałem dodać, że to wszystko musicie mi wysłać na maila, którego macie w opisie. No dobra, więc co? Myślę, że możemy wam pokazać, na czym to polega. E, wchodzicie na mapkę, klikacie sobie Prefire, tu macie bronię do wybrania, klikacie Start. Przenosi was na mapkę i to jest tryb Prefire, czyli po prostu macie rozstawionych C T ków w róż-, w różnych pozycjach i musicie biegać i ich zabijać. E, ja wam na szybko pokażę, więc co? Jak ciśniemy W, czas się zaczyna i musimy sobie strzelać do C T ków, których mamy rozstawionych. Oni zawsze są w tym samym miejscu e, i po prostu osoba, która zrobi najlepszy czas, no to wygrywa tamtą kostkę, nie? Którą wam pokazałem. Okej, ile, ile? dwanaście czterdzieści osiem, okej, to jest całkiem fajny czas. Dobra, zacząłem następną mapkę, teraz daścik. I to samo, strzelamy sobie po prostu do botów. Eee... Okej, ja już wiem, gdzie oczywiście one są rozstawione, dlatego jest tak, tak, no. I właśnie, te boty też do nas strzelają, jak widzicie, więc czasem jest też tak, że możemy sobie zginąć. Dobra, nieważne, lecimy kolejny raz. Dusta nie lubię, bo nienawidzę strzelać tam na daleko, po-, do nich po głowach. O, w ogóle jestem ciekawy, czy komuś się podoba mój nowy celownik, bo sobie dzisiaj go ustawiłem. Myślę, że jest nawet całkiem fajny. Mi się też szczerze podoba. Możecie sobie napisać w komentarzu, czy wam się podoba, czy nie. Jeżeli tak, to fajnie. Okej, teraz overpassik. Tu, tu na blisko. Tu na blisko, teraz dwóch na standard, standardzie C T. Dwóch na aucie. Oj, problemy były. Tutaj na mapie jeden. Tutaj po prawo. Tu, tu i ostatni tu. Jak widzicie, mapa też nie jest ciężka, więc to też całkiem fajna sprawa, bo sobie możecie wejść i szczerze wam powiem, że ta mapa jest strasznie fajna, żeby rozgrzać rękę. Ja na przykład często lubię sobie rano po prostu wejść na tą mapkę i sobie pokliknąć. Oj. Lubię sobie często nawet z rana wejść na tą mapkę, czy tam po południu, jak idę na przykład grać w Valoranta czy coś takiego, to zamiast rozgrzać się w Valorancie, to lubię sobie wejść na tą mapkę, sobie poklikać, bo fajnie się łapa rozgrzewa, bo jak widzicie, różne kąty macie do sprawdzenia.
I, my, i mychą jeździcie lewo, prawo, góra, dół, więc to całkiem fajne do rozgrzewki, więc nawet polecam mapkę do rozgrzewki, bo całkiem fajna jest naprawdę. Akurat teraz wstałem, więc nie jest najlepiej z formą, ale dobra, no jakoś to przejdziemy, nie? Okej, teraz tutaj i teraz tu. Nie. <laughs> Możecie też dać znać w komentarzu, czy lubicie takie mapki oglądać, bo ja szczerze lubię to, to czasami takie mapki pograć. Więc mógłbym robić takich rzeczy więcej, ale to musicie dać znać w komentarzu. No i co, w sumie ja chyba teraz już przejdę, tak mi się wydaje. Okej, i ostatni. Okej, przeszedłem i tutaj macie teraz napisany cały czas, który musicie pokazać w nagraniu. Ja mam teraz sześćdziesiąt pięć sekund, tu mamy wszystkie czasy. E, I tyle tak naprawdę. Osoba, która zrobi najlepszy czas, e, no to oczywiście wygrywa. Wasze nagranie e, razem z demkiem wysyłacie na maila, którego macie w opisie. E, I wyniki nie wiem kiedy. Czas do wysłania demka e, i nagrania macie czas do dwudziestego, do dwudziestego siódmego kwietnia, do godziny dwudziestej czwartej. Aczkolwiek nie wiem, kiedy wstawię film, <laughs> jeżeli mam być szczery, e, więc no. I co, tak naprawdę to chyba tyle. Mam nadzieję, że weźmiecie sobie udział. Ja idę sobie jeszcze potryhardować chwilę i wstawię wam moje najlepsze aktualne przejście, żebyście mieli się tam na czym wzorować, jaki czas jest mniej więcej dobry, ok? No i co, dzięki za oglądanie, jeżeli wam się podobało, łapka w górę, komentarz, subskrypcja. E, forma nie jest najlepsza w C S-ie, bo, jak widz-, no bo nie gram po prostu ostatnio w niego w ogóle, więc no, e, ale to tyle. Dzięki za oglądanie i nara!